Wszystkiego najlepszego, Niunia! Słuchaj. Jeżeli to oglądasz, to znaczy, że dostałaś prezencisko. To pudełisko. I zadaniem tego filmiku jest objaśnienie Tobie, wytłumaczenie wszystkiego, jak używać, co oznaczają rzeczy i tak dalej. Więc zaczynamy. Ok, so zacznijmy od tego, jakie są odżywki i czym jest równowaga pH. Równowaga pH to są proteiny, emolienty i humektanty, czyli składniki odżywcze, które odżywiają Twoje włosy w odpowiedniej kolejności. Czyli proteiny to są odżywcze takie składniki, które budują jakby włosy, humektanty są nawilżające, a emolienty tworzą jakby taką warstwę ochronną na włosie, żeby nic z niego nie uciekało, nabłyszczają i w ogóle są koks. I teraz tak, żeby zachować tę równowagę, trzeba używać różnych odżywek zamiennie. I tak, pierwsza jest tu. To jest odżywka, bardzo dużo widać, odżywka proteinowa. To jest odżywka humektantowa, a to emolientowa. I używa się ich zamiennie, masz to wszystko ładnie rozpisane, także zobacz na kartkę. I tam masz wszystko rozpisane, w jakiej kolejności to się używa. Let's move on. Okay, so our next queen is szampon. Szampony masz łagodne oraz mocne. Tak zwane rypacze. I to jest szampon łagodny, a to jest szampon mocny, czyli rypacz. Ogólnie, o co chodzi z szamponami? Ten, czyli łagodny, stosujemy na co dzień, czyli jakby przy każdym myciu. Natomiast ten stosujemy raz na 4-5 myć, tak żeby porządnie oczyścić skórę głowy.
Moi mili, mam nadzieję, że już obejrzeliście filmik. Bardzo przyjemnie.
Shut up. Żeby oczyścić skórę.
Bawcie się z głową, bezpiecznie i odpoczywajcie.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia, do widzenia.
Nara. <laughs> Okej, wróćmy. Ten stosujemy do porządnego oczyszczenia skóry głowy oraz tym też oczyszczamy włosy z wszystkich nabudowań, z odżywek, z stylizatorów do włosów. Let's move on. To jest, uwaga, peeling do skóry głowy.
Nie.
Zaraz Ci pokażę. To mamy peeling piękny, cudowny, trychologiczny. Peeling do skóry głowy jest dość ważną rzeczą, ponieważ on stymuluje wzrost włosów, ładnie Ci złuszcza naskórek ze skóry głowy,
Yes.
I ogólnie jest bardzo dobry. I go się też stosuje w ten sposób, że po prostu wyjmujesz, on ma tutaj, patrz, taki aplikator i teoretycznie możesz po prostu sobie zrobić tak, na przykład na przedziałku i po całej głowie przejechać, ale możesz to po prostu wycisnąć sobie na palce, rozpracować i po prostu tak zrobić, bo ja czasami robię tak, a czasami tak, w zależności jak akurat mam czas. Yes. Okay, so this is it. Tu powinien być jeszcze... O! Muszę wziąć z łazienki. Wait. Got it. On to our next queen. To jest, nic nie widać, krem bez spłukiwania. Jest to jakby odżywka, tak zwana odżywka BS, czyli bez spłukiwania. I ją nakłada się już po umyciu, czyli jako jeden z ostatnich kroków. I ona ma za zadanie utrzymać to, co nałożyłaś w odżywkach, na włosach. No. Żeby to wszystko ci nie uciekło przez warunki pogodowe, czyli przez jakąś suchość w powietrzu i tak dalej. Koks. I powiem ci, stosowałem to i mam teraz na włochach i jest koks. Także zajebiste. <laughs> Tu powinno być jeszcze jedna rzecz, czyli żel do włosów, ale nie kupiłem go jeszcze.
Girl, what the fuck is you talking about?
Także będzie, ale tu gdzieś się pojawi jego magiczna nazwa. I żel do włosów jest utrwalaczem, czyli jakby utrwala ci włosy pod tym względem, żeby po prostu skręt ładnie ci został. Bo ja na przykład to są włosy z wczoraj i jeszcze są koks w miarę, bo spałem w nich mimo tego, że spałem, to właśnie przez żel one się ładnie utrzymały. No. I co dalej? To jest w ogóle koks. To jest olejek. Ale nie olej, nie mylić z olej. To jest olejek. Olejek na końcówki. To jest serum zabezpieczające na końcówki, żeby ci się nie rozdwajały, żeby wszystko było git z włosami. I on stosuje się również do odgniatania włosów, bo jak użyjesz tego żelu, to mogą ci się zrobić tak zwane sucharki, czyli takie posklejane jakby twarde, można powiedzieć, włosy i o tym się odgniata. I ogólnie włosy są po tym koks, są mięciutkie, błyszczące, pięknie pachną, świetne. Ok, teraz przejdźmy do części, gdzie trochę Ci objaśnię rzeczy, których tu nie ma, a których możesz mieć i które mogą Ci być pomocne, nie tylko przy kręconych włosach, ogólnie. Jedną z tych rzeczy będzie ręcznik bawełniany i koszulka bawełniana. To są bardzo ważne i przydatne rzeczy, ponieważ one, jakby Ci powiedzieć, odgniatasz w nie i one są bardzo dobre dla włosów, ponieważ nie ma nawet takiej opcji, Że będziesz stosowała ręcznik frotowy. Ręcznik frotowy jest do ciała, nie do włosów. Nie używamy ręcznika frotowego do włosów, bo po prostu włosy mokre narażone są 8 razy bardziej na zniszczenie niż suche, więc te frota po prostu dużo, bardzo, dużo, bardzo. Ta frota rozwala te włosy najzwyczajniej w świecie, więc tego nie używamy. Natomiast ręczników bawełnianych jak najbardziej możemy używać. I są koks. I do odgniatania będzie w filmiku, gdzie myłem włosy. Tak, co jeszcze? Wcierki. Wcierki ogólnie są koks. Nie, tylko nie kupiłem ci żadnej, bo nie używałem żadnej, więc nie jestem w stanie ci konkretnie polecić. Powiem ci takie, polecę ci takie, które są przez włosomaniaczki polecane i wtedy możesz sobie wybrać, jak będziesz chciała używać, to możesz sobie kupić jak najbardziej. Ogólnie wcierki są koks przy wypadaniu włosów, przy odbudowie włosów, przy tym, że na przykład, nie wiem, są słabe włosy, to po prostu wcierki są takie od jakby taki krem powiedzmy. Tak jak masz krem na twarz, to to jest wcierka. Po prostu on pobudza, regeneruje na stałe, bo zazwyczaj wcierki są takie, że zostawiasz je bez mycia. No, możesz jeszcze zakupić sobie czepek silikonowy.
Satynowy, nie silikonowy.
Ale I'm broke right now, więc niestety <laughs> nie mam pieniędzy. Ale to jest bardzo fajna rzecz, dlatego że jest to bardzo wygodne do spania. Po prostu wkładasz sobie włosy w to i idziesz tym spać i włosy ci się nie rozwalają, nie puszą i tak dalej, bo po prostu jest zrobiony z jedwabiu albo z satyny. Nie czy powiedziałem silikonowy? I don't know.
Dula Peep.
I to jest bardzo przydatne, bardzo wygodne i ogólnie koksuwa. A, i jeszcze możesz sobie zakupić scrunchie, też takie satynowe, które rzeczywiście będą dużo wygodniejsze do wiązania włosów. No i koks. Myślę, że to tyle na ten filmik. Drugi filmik masz w odnośniku. On będzie z myciem włosów i tam jest praktycznie pokazane wszystko, co masz robić i tak dalej, więc jest glad. Więc myślę, że wszystko się odnajdziesz w tym, co masz robić. To coś jeszcze miałem ci powiedzieć?
Clearly the struggle is real.
A właśnie, podam ci wszystkie Instagramy, na tej kartce będą, spójrz. Instagramy, linki do Instagramów wszystkich dziewczyn, włosomaniaczek, które jak będziesz kiedyś chciała, to możesz sobie przejrzeć, bo tam po prostu jest wszystko. Od jakiejś laminacji, olejowania włosów, do po prostu, tam jest wszystko. Nawet ci mogę konkretne posty podesłać, moje ulubione, na przykład najlepsze produkty, opisy z Isany produktów. Także girl, będziesz miała wszystko. Naprawdę. Także no. Happy birthday jeszcze raz. I I hope, że wszystko zrozumiałaś.
Smack my ass.